Dzień dobry, witam Państwa na antenie Racjonalista T V. Jest dzisiaj z nami Maciej Psych Smykowski, nasz członek z Katowic, członek Polskiego Stowarzyszenia Racjonalistów i członek Partii Zieloni koło Katowickie, tak.
Katowickie.
No i tutaj chciałbym pogadać o T T I P. Ten temat już żeśmy poruszali przy okazji manifestacji Zielonych we Wrocławiu. No, jak Państwo wiedzą, jeśli Państwo znają ten materiał, poruszyliśmy go na tej zasadzie, że się nie do końca zgodziliśmy ze stanowiskiem Zielonych.
Jest szansa, że dzisiaj będzie podobnie, ale zobaczymy.
Tak. No i tutaj powtórzę jakby no, moje podejście, to znaczy ja ogólnie, ja ogólnie jestem za globalizacją, nie jestem alterglobalistą i to jest jakby mój punkt wyjścia, jestem proglobalistą. Zdaję sobie oczywiście sprawę z tego, że globalizacja to nie jest sama radość, jest mnóstwo wad, ale ogólnie uważam, że zjednoczenie się Europy ze Stanami Zjednoczonymi handlowe i być może nawet polityczne w dalekiej przyszłości byłoby bardzo korzystne. I tutaj tą umowę traktuję jako taki krok ku temu zjednoczeniu, bo ona na przykład znosi cła pomiędzy Stanami Zjednoczonymi a Unią Europejską i to jest jakby dla mnie no, taki główny argument, który mnie nastawia za tą umową.
Mhm. No więc Jacku, nie. <laughs> Ja też jestem globalistą, ale też e, może w innym znaczeniu chciałbym na przykład, żeby wszyscy ludzie się kochali, e, żeby e, był może jakiś ogólny rząd światowy, żeby może O N Z miało większe kompetencje.
A to też oczywiście.
E, więc pod tym względem być może jestem e, również globalistą, ale z drugiej strony to, co mówisz, samo zniesienie ceł, to też nie jest T T I P, tak? E, to jest e, coś, co ty wiesz, ale nie do końca, ponieważ wszystkie obrady na ten temat są tajne.
Mhm.
Wobec tego to, co wiesz, to jest dlatego, że niektórzy drążą temat, że chcą wiedzieć więcej.
Ale powiedz mi, jak to jest, przepraszam, że ci tak wejdę w słowo.
Mhm.
Czy one są tajne, bo są tajne?
Mhm.
Czy one są tajne dlatego, bo czasem coś jest tajne nie dlatego, że jest rzeczywiście tajne, tylko dlatego, że wiesz, są jakieś komunikaty na stronach, że coś tam się dzieje, że są obrady, ktoś, kto się tym bardzo przejmie, może w to wejść i wziąć.
To znaczy nie, to jest utajnione. Problem jest taki, że, że tak, to znaczy nie, niektórzy ludzie po prostu pytają.
Mhm. Czyli rzeczywiście jest utajnione, nie było informacji, tak? Mhm.
Słuchajcie, Unia Europejska, jesteście naszymi przedstawicielami, negocjujecie ze Stanami Zjednoczonymi jakiś traktat. Powiedzcie, co tam będziecie negocjować. I nagle dowiadują się, niestety nie powiemy, to jest tajne.
Aha, czyli rzeczywiście jest tajne. Okej.
Dokładnie tak. Wobec tego nie wiadomo, co jest ustalane. I to jest jakby pierwsze zagrożenie. Jeżeli mamy mieć duży, fajny układ między Stanami Zjednoczonymi, fajnie by było znać, żeby co Kanada, Stany Zjednoczone, bo to jest powiązane też z układem z Kanadą. Mm, planujemy w tej dziedzinie. Na przykład to, co mówisz, pozbycie się yy, taryf celnych na, na wszystko na przykład, albo na jakieś tam ograniczone rzeczy, ale fajnie by było wiedzieć, jakie są warunki brzegowe danych krajów i na co się tak naprawdę zgadzamy. Ponieważ yy, wygląda na to, że to nie będzie yy, zjednoczenie się krajów, to co optujesz i za czym myślę, że ja też bym nie, nie, nie bardzo był przeciwny, yy, ale bardziej yy, zjednoczenie korporacji, że te korporacje chcą umieć kontrolować niektóre aspekty prawne w obu tych krajach. I one mogą chcieć się postawić dzięki takiemu układowi ponad y, Unią Europejską i Stanami Zjednoczonymi. I tu zaczyna być problem, ponieważ wszystko się opiera na sferze domysłów, e, które nie są jawne, które e, być może pozwalają komuś zarządzać na wyższym poziomie niż kraje. No i zaczyna być e, trochę Matrix i, i, i dlatego ja mogę się z tobą zgodzić. Bądźmy globalistami, łączmy się, e, ale przejrzystość, bo inaczej,
No tak, no to, to z tego co mówisz, to rzeczywiście ten tryb y, uchwalania tej umowy jest y, dziwny. Aczkolwiek no ja, no nie, nie wiemy, nie wiemy do końca, no ja ci tylko powiem, że poza korporacjami y, i rzeczywiście no, istnieje zagrożenie, że z demokracji przechodzimy w system korporacyjny.
to znaczy no nie do końca dziwny.
To jest zagrożenie od dawna jakby dyskutowane i de facto mamy państwa, na przykład Koreę Południową, y, które są w dużej mierze w ręce potężnych korporacji.
Dokładnie tak. Dokładnie tak.
Co i tak jest lepsze niż na przykład Korea Północna, prawda? To nie jest najgorsze zło, no ale faktem jest, że może, może to być wyłamanie się z demokracji, która ma ogromną wartość i warto jej bronić.
Zgadza się.
Natomiast druga rzecz, no to jest oczywiście to, że utajnienie części tych obrad może mieć po prostu znaczenie takie, że no nie jesteśmy wszyscy na świecie jedną wielką przyjazną rodziną. Chiny też robią swoje własne unie. I może to mieć też znaczenie polityczne, że nie chcemy na przykład zdradzać, na co się zgadzamy, na co się nie zgadzamy, jak się kłócimy gospodarkom, które póki co z nami rywalizują. Bo ja osobiście wolałbym, żeby cały świat się zjednoczył, żeby Chiny nie były rywalem niczyim, tylko też żeby były jakby nasze, a my ich.
Dokładnie, tylko
Nie miałbym nic przeciwko, chociaż musieliby trochę zmienić rząd.
ja troszkę rozumiem te...
Mówię o ludziach, nie o rządzie, zrozumiecie, tak?
Ja też y, rozumiem, że czasami w negocjacjach fajnie nie odkrywać wszystkich kart.
Z uwagi na też osoby trzecie.
Też, ale z trze- Oczywiście, nie no, rozumiem wywiady, ale wydaje mi się, że wywiady jest szansa, że wiedzą więcej na temat tych układów niż e, zwykli obywatele.
Czyli państwa trzecie w tym momencie.
I tutaj trochę ten argument e, uważam za z tego powodu nietrafiony. Wydaje mi się, że można zachować niepewność negocjacyjną i warunki negocjacji, jeżeli się wystawi warunki brzegowe, czyli na przykład Europa chciałaby stąd dotąd, ale nie mniej niż stąd dotąd i o tym rozmawiamy i o tym jest ten pakt i tego będzie dotyczyć, a nie czegoś innego. A jeżeli jest powiedziane, że rozmawiamy o czymś, nie powiemy obywatelom wam o czym, ale będziemy coś ustalać i to jest ważne, to zaczyna być naprawdę to, co mówisz, problem demokracji.
Mhm. Ale posłuchaj, dobrze, to, to myślę, że wszyscy zrozumieliśmy ten argument.
Mhm, mhm. Mhm.
Yy, natomiast no, w tym momencie jesteśmy na etapie, że być może umowa T T I P jest super, tylko jest niepotrzebnie utajniona, czyli czy w tym momencie jakby strona mm, rządów y, Europy i Stanów stwierdziła, okej, to nie będzie utajniona, przepraszamy.
Stanów, tak, tak. Mhm.
Czy to już by zmieniło wasze stanowisko jako Zielonych?
I nagle otwieramy. Jest duża szansa, oczywiście, tylko no, wszystko zależy, co by było w tym odtajnieniu.
A. No tak, no wiem, ale, ale to nie jest tak, że odrzucacie to a priori całkowicie.
Dokładnie. Zgadza się, no. Jeżeli odrzucamy w tej chwili niedemokratyczność postępowania, druga rzecz, która jest problematyczna, to zakres tych ustaleń, ponieważ przepisy w Stanach Zjednoczonych, w Kanadzie i w Europie są, w niektórych, każdy kraj ma też swoje niektóre rozwiązania, są bardzo różne w wielu dziedzinach.
Rozumiem. Mhm.
Jedną z bardzo kontrowersyjnych jest prawo autorskie, gdzie Stany Zjednoczone pod naciskiem korporacji mają to, to te ograniczenie bardzo długie, bardzo mocno u, umocowane i nie możemy na przykład mieć e, przedstawienia e, o Kubusiu Puchatku w naszej polskiej szkole ze względu na prawa autorskie i Walta Disneya. E, ale też mają do, dotyczą e, umów e, o związkach zawodowych, które mamy wynegocjowane w Europie w wielu krajach i układy między rządami, że umówiliśmy się, że na przykład nie będzie niższej pracy niż ileś pieniędzy, tak? I nagle wchodzi umowa, która mówi, że mam, która może mówić, bo jak już wspomniałem, to, to nie wiadomo, ale na przykład, że nagle pracodawca może wynegocjować wszystko jak chce, ponieważ Stany Zjednoczone tak mają, że, że tam nie ma y, niektórych rozwiązań, które są w Europie.
Aha.
I nagle się okazuje, że coś, co zostało wypracowane przez lata y, w, w niektórych krajach, zupełnie się nie liczy. I to jest też podważanie zasad demokracji. I też nie chciałbym może, żeby Stany też miały narzucane niektóre rozwiązania europejskie. Że nieważne, co sobie y, jakiś tam konsensus społeczny się zbudował od wielu, wielu lat, i nagle przychodzi jedna umowa z Europą i wszystko zmiecione, bo, bo tak powiedziała umowa.
No tak, no. No tak, tylko wskazuje się też na to, że takie umowy bilateralne pomiędzy różnymi państwami istnieją i słabe państwa, na przykład jak Polska, w tych takich umowach bilateralnych ze Stanami Zjednoczonymi jest traktowana źle. Czyli na przykład w przypadku Polski być może i tak Polska by skorzystała, wzmocniłaby swoją pozycję.
Być może, tak.
Czyli to w, paradoksalnie jest bardziej problem tych państw silniejszych w Unii Europejskiej, typu na przykład Francja.
Nie, no nie tylko, no u nas też naprawdę nie, nie, nie myślmy sobie, że Polska jest aż tak słabym graczem na, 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 na rynku światowym, ale chodzi mi...
Nie, nie jest takim słabym bardzo, ale jest dobrym, tylko no, no jednak nie jesteśmy w, ści- w ścisłej czołówce. Jesteśmy w drugiej dziesiątce, czy tam w trzeciej.
Tak, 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 ale chodzi o to, że rozwiązania, które mamy w Polsce, nie są aż tak bardzo złe.
To, to nie jest źle wcale. Mhm. Mhm.
E, rozwiązania o tym, że nauczyciele mają swoje pensje, że możemy iść do służby N F Z-u, e, czy na przykład, że e, prawo autorskie ma lat pięćdziesiąt, a nie siedemdziesiąt na przykład, e, po śmierci autora. I na przykład, że mamy dozwolony użytek, czyli ja mogę tobie e, dać do poczytania moją książkę, czy moją M P trzy posłuchania.
A co w Stanach nie można aż tak źle?
No oczywiście, że nie.
O rany, straszne.
No tak, tylko właśnie...
Ale to ciężko sprawdzić tak naprawdę. To jest takie...
Nie, to jest, to, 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 to jest nie, nie do ciężkie do sprawdzenia. Patrzysz na przepisy i porównujesz. Te są takie, te są takie.
Nie, nie, to ja wiem, tylko że ciężko sprawdzić to, czy, czy, czy co tam policja sprawdza, czyją książkę czytasz, czy to jest twoja książka?
Wiesz co, no, jeżeli będzie policja wejdzie do twojego domu na przykład i zarekwiruje ci komputer, żeby sprawdzić, może się okazać, że masz niekupioną książkę, więc musisz powiedzieć, skąd jest i jeżeli powiesz, że ode mnie, no to jesteśmy winni, tak? Wiesz, nie, nie pamiętam dokładnie, jak są przepisy, kto jest bardziej winny, ale...
Nie, no to wiadomo, Amerykanie naprawdę przesadzają, ale że aż tak, to przyznam, że nie wiedziałem, bo w przypadku papierowej książki to trzeba by chyba przybijać spinaczem rachunek imienny, gdzie się ją kupiło i że to ty kupiłeś.
Nie, nie, nie. Nie no, akurat papierowe ja też nie pamiętam jak jest, ale mi chodzi o to, o sam system, tak?
Mhm.
Że są różne rozwiązania i teraz jeżeli jednolicimy, ujednolicamy je, powinny być sporo negocjacji na różnych poziomach, co robimy z jakimi przepisami. A jeden pakt, który mówi, wszystko jest ustalone, spowoduje no, no duże, duże problemy na wielu rynkach i złapie to też Polskę. To naprawdę to nie jest tak, że, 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 że my tylko na tym zyskamy. Yy, mogą wiele osób tutaj w Polsce stracić firmy, yy, osoby, które planują sobie, na przykład myślą, że będę miał jakieś zabezpieczenie socjalne, ponieważ świat wygląda tak, jak wygląda w tej chwili. Jeden pakt i po, za pięć lat możesz nie mieć pracy, albo mieć inną, albo zupełnie na innych warunkach nagle musisz budować.
Znaczy ja ci powiem tak, że mm, rzeczywiście no, przekonujesz mnie do tego, że to powinno być jawne, bo, ale też powiem ci dlaczego, że na przykład prawa autorskie moim zdaniem w Polsce są za słabe, to znaczy na przykład własność intelektualna, własność muzyki, własność filmów.
To możemy się pokłócić na następnym spotkaniu.
Yy, Okej, no ale, ale w tym momencie być może by się przydała trochę bardziej restrykcyjnie przestrzegana, bo wiesz, no z jednej strony są ludzie, czyli demokratycznie oni zjedzą każdego muzyka czy filmowca, no po prostu. Ty masz jeden głos, ty robisz muzykę, a tu jest tłum ludzi, którzy chcą mieć muzykę za darmo, nawet jeśli cię uwielbiają, wiesz, są fanami, mogą, mogliby się zabić z miłości do ciebie, ale muzykę chcą mieć za darmo, tak?
Mhm.
No nie do końca tak jest. Jak przychodzą, płacą za, za koncert, za, za duże bilety na, na, na popularne gwiazdy.
No ale wiesz... No ale to dotyczy, wiesz, rockowej muzyki. Muzyka klasyczna, nie, ale muzyka klasyczna, wiesz, jakiś kwartet to, to już nie są koncerty na stadionach.
Oj, nie tylko. Zgadza się. No ale też...
To takich muzyków wykańcza. Niedawno padła E M I, jedna z najstarszych, największych firm muzycznych, bardzo zasłużona.
No tak, tylko Bach, Bach nie, nie dostanie już, czy Beethoven już.
Straszny żal. Ale ci, którzy go grają, którzy no...
Zgadza się, zgadza się, tylko mówię, to...
A są też kompozytorzy współcześni, to oni są już w ogóle w tragicznej sytuacji.
W... Tak. Chyba że komponują dla filmów amerykańskich.
No tak, ale nie, wiesz, nie każdy kompozytor komponuje muzykę, zwłaszcza współczesny, która w ogóle się nadaje do filmów, a ona też ma prawo istnienia swoje.
Tak, tylko mówię, to już wejdziemy na, na kolejne spotkanie na temat praw autorskich, ale chodzi o samą.
Tak jest, no. Nie, ale ja tutaj tylko chciałem zaznaczyć widzom, że ja tutaj tak na pewno wiele osób zdenerwuję, ale ja jako muzyk po części i osoba naprawdę lubiąca muzykę i filmy, no uważam, że tutaj raczej by się przydało zaostrzenie kontroli praw autorskich, a nie poluzowanie.
Mhm. No dobrze, później po programie będziemy, <laughs> albo na, na, na innym.
Później może kiedy indziej wrócimy do tego tematu, tak, kiedy indziej.
Tak, w każdym razie dla mnie jest to bardzo kontrowersyjny przepis T T I P i uważam, że w tej formie, czyli utajniony, z dużym polem manewru, z olbrzymim wpływem na kraje i olbrzymim wpływem na nie, rozwiązania istniejące w tych krajach, nie powinien wchodzić na już.
No, mnie już pocieszyłeś, bo właśnie z tych rozmów, które prowadziliśmy we Wrocławiu podczas manifestacji, ja właśnie zadałem takie pytanie, może niezręcznie, czy w ogóle jest to odrzucone, sam pomysł.
Mhm.
Yy, natomiast no, z tego, co ty mówisz, rozumiem, że, że nie odrzucasz samego pomysłu, tylko tryb, no to mówiłem o tobie, tylko tryb, że jakby ten tryb był okej, no to wtedy może być, może się uda, prawda?
Mhm. Ja nie. Tak, tak. Mhm.
No, to już jest stanowisko mi znacznie bliższe, tak, bo...
Dokładnie, tylko no... Dokładnie. Jeżeli bym wiedział, jakie są kolejne punkty tego paktu, to wtedy możemy rozmawiać. Ten mi się podoba, ten nie i ja jestem, wiem, o czym mówię. A teraz rozmawiamy o tym, że mamy bardzo dużą umowę, bardzo tajną i wprowadzaną yy, bokiem, podważającą zasady demokracji i w Stanach Zjednoczonych, i, i, i w Europie. Więc na, na chwilę obecną, aha, chciałbym powiedzieć, że jeżeli ktoś podziela e, stanowisko moje, że w tej chwili nie powinien być e, ten e, transatlantycki pakt podpisywany, to na stronie e, T T, stop, e, myślnik T T I P kropka org można e, takie podpisy wysłać e, i to nie tylko trzeba wysłać na papierze, tylko przez internet zbierana jest ustawa, uh, inicjatywa obywatelska unijna i można przez komputer podpisać swój podpis.
To kiedy to będzie działać mniej więcej?
To kiedy będą prowadzone negocjacje, my mamy nadzieję, że w ciągu dwóch miesięcy zbierzemy dwa miliony podpisów. Już jest ponad milion zebranych i będziemy po prostu działać, żeby w demokratycznych zasadach można negocjować mnóstwo rzeczy.
Mhm, rozumiem.
I ze Stanami Zjednoczonymi, i z Chinami, i z innymi krajami, jako Unia Europejska, i jako inne kraje na świecie.
No faktem jest, ja jestem zwolennikiem Unii Europejskiej, ale faktem jest to też Andrzej Dominiczak, nasz redaktor, zwrócił uwagę na to, że bardzo często w parlamentach europejskich lądują politycy drugiego, trzeciego sortu, którzy się...
No, są tacy z Polski, którzy są według mnie ostatniego.
Ale nie, z Polską to nawet nie jest tak źle, wbrew, wbrew pozorom. Ja nie popieram wielu kandydatów, ale w Polsce to przynajmniej są znani politycy, tacy, którzy jeszcze mają znaczenie.
Mhm.
Natomiast niektóre kraje Unii Europejskiej właśnie traktują to jako polityczną emeryturę, czyli to są takie leśne dziadki.
No ja uważam, że, że jakbyśmy rozmawiali o Unii Europejskiej i jej oglądu i, i jak powinna działać, to jest też kolejna sprawa.
I no tak, tylko tu mówię, że rzeczywiście no czasem trzeba tym naszym parlamentom pomóc, temu naszemu parlamentowi europejskiemu, no bo na razie jeszcze nie ma takiego w pełni poważnego podejścia do tej reprezentacji, która jest tam obecna.
Mhm. Dokładnie, a są decyzje podejmowane, które są, mają wpływ na, na, na nas wszystkich.
No ogromny, ogromny, często większy niż decyzja rządu krajowego, co samo w sobie moim zdaniem jest dobre, bo to sprzyja jednoczeniu się Unii, a moim zdaniem to jest wartościowa sprawa.
Mhm.
Natomiast no, rzeczywiście no, trzeba jednak czasem patrzeć na ręce tym ludziom, co oni tam robią.
Zawsze, zawsze.
<laughs> Tak.
Powiem, ja działam w partii politycznej, ale też uważam, że no i trzeba patrzeć wszystkim na ręce i wtedy jedynie mamy szansę na to, żeby ten kraj jako demokracja sobie radził. Jeżeli uznamy, że polityk jest dobry, bo jest dobry, bo jest politykiem, to już jest krok do tego, żeby się pogrążyć w anarchii.
No tak, tak, więc y, dziękujemy Państwu za uwagę. Y, no i tutaj zapraszam właśnie do wzięcia udziału w różnych inicjatywach naszych, do dyskusji też. Y, mam nadzieję, że znajdą się też głosy proamerykańskie, proumowowe, które będą no, starały się nam przedstawić różne aspekty tej sprawy, yy, działające na korzyść. Yy.
No zobaczymy, jakie, jakie to są argumenty, no bo właśnie póki, póki jest to w tej formie, wydaje mi się, że wszystkie argumenty, czy za, czy przeciw, są trochę no, no, no gdyba, gdybaniem, a wobec tego no, no, no nie wolno pozwolić na to, żeby przejść.
Nie no, najważniejsze jest pytanie, dlaczego to jest rzeczywiście utajnione? I tu może ktoś, kto jest dobrym ekonomistą, yy, znajdzie jakiś dodatkowy powód.
Tak. Oczywiście.
No myśmy tu podali dwa powody. Preferowanie korporacji, to Maciek. Yy, I ja podałem, że być może chęć zachowania sekretu yy, przed innymi rynkami, przed innymi uniami. No bo rzeczywiście, no czasem jakaś wpadka, że tam coś było, a Europa to odrzuciła, yy, albo Stany, no to może mieć jakiś zły skutek, tak?
Może powodować skutek, jasne. Jeżeli ktoś ma pomysł, dlaczego, dlaczego umowa transatlantycka jest utajniana i, i, i się z nami podzieli, to zapraszam.
No, to zapraszamy. Dziękujemy Wam bardzo.